To historia gangstera, który złamał zmowę milczenia. Kulka, mongolski przestępca, który przez lata działał u boku ekipy Cracovii, dziś doprowadza do zatrzymań kolejnych chuliganów. Wszystko zaczęło się od jednego telefonu. Jestem w Czechach, chcę się poddać. Kulka miał dość życia w ukryciu i został małym świadkiem koronnym. Ulambajar O, znany w przestępczym półświatku pod pseudonimem Kulka, to trzydziestosiedmioletni obywatel Mongolii, który większą część swojego dorosłego życia spędził w Polsce, a dokładnie w Krakowie. Choć formalnie nigdy nie zdobył żadnego zawodu ani wykształcenia zawodowego, nie przeszkodziło mu to w prowadzeniu życia, które wielu określiłoby jako wygodne i dostatnie. Zamieszkał w dzielnicach miasta, gdzie dało się zauważyć wyraźny wpływ środowisk chuligańskich, a z czasem sam stał się integralną częścią jednego z najbardziej brutalnych i dobrze zorganizowanych gangów powiązanych z kibicami Cracovii. Grupa ta nie była typową bandą ulicznych chuliganów. Była to doskonale zorganizowana struktura o jasno określonej hierarchii, planie działania i rozbudowanych kontaktach międzynarodowych, głównie w zakresie handlu środkami odurzającymi. Oficerowie Centralnego Biura Śledczego Policji podkreślają, że mowa o przemycie i obrocie zakazanymi substancjami w ilościach wręcz niewyobrażalnych. Śledczy zaznaczyli, że chodzi o tony nielegalnych substancji, które trafiały do Polski i były dystrybuowane przez różne miasta, często za pośrednictwem lokalnych kibiców, dla których gangsterski styl życia był naturalnym przedłużeniem stadionowej agresji. Kulka był jednym z tych, którzy nie tylko uczestniczyli w procederze, lecz także pełnili istotne funkcje logistyczne i organizacyjne, będąc ogniwem łączącym różne odłamy kibolskiej przestępczości. Przez lata Kulka funkcjonował w tym świecie bez większych przeszkód. Znał odpowiednie osoby, potrafił zniknąć, kiedy było to konieczne, a jego pochodzenie i brak oficjalnych dokumentów zawodowych sprawiały, że był w zasadzie niewidzialny dla systemu. Jednak wszystko zaczęło się zmieniać dwa lata wcześniej, gdy prokuratura wystawiła za nim list gończy. Wtedy rozpoczęła się jego ucieczka, która prowadziła przez różne europejskie kraje, między innymi Francję i Hiszpanię. Tam, korzystając z fałszywych tożsamości, przebywał wśród lokalnych społeczności migrantów, unikając rozpoznania. Mimo to życie w ukryciu, ciągły stres, ryzyko wpadki i samotność zaczęły go przerastać. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpił niespodziewany zwrot akcji. Kulka niespodziewanie zadzwonił do śledczych, twierdząc, że ma już dość takiego życia. Oznajmił, że znajduje się na terenie Czech i wyraził chęć poddania się w ręce wymiaru sprawiedliwości. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji niezwłocznie zareagowali. Udali się w okolice przejścia granicznego w Gorzyczkach, gdzie Kulka faktycznie czekał. Wtedy też podjął kluczową decyzję. Zdecydował się na współpracę z organami ścigania i wystąpił z wnioskiem o status tak zwanego małego świadka koronnego. Od tego momentu zaczął szczegółowo opowiadać o kulisach działalności przestępczej nie tylko krakowskich chuliganów, lecz również powiązanych z nimi grup w Katowicach i Sosnowcu.
Jego zeznania rzuciły światło na funkcjonowanie struktur, które przez lata były niemal nietykalne, chronione przez sieć powiązań, lojalności i brutalnych metod eliminowania potencjalnych zagrożeń. W ostatnim czasie Kulka został wezwany do złożenia zeznań przed Sądem Okręgowym w Sosnowcu, gdzie trwa proces przeciwko dwudziestodziewięcioletniemu Igorowi P., znanemu pod pseudonimem Broda. To nie był przypadkowy oskarżony. Broda przez lata funkcjonował w zupełnie innym świecie, zdobywając tytuły sportowe jako bokser. W młodości sięgnął po tytuł mistrza Polski kadetów, a później zdobył brązowy medal wśród juniorów. Związany był z klubem Górnik Sosnowiec, a po przejściu na zawodowstwo stawał do walk na profesjonalnych galach bokserskich, gdzie zdobywał uznanie i budował swoją markę. Jednak za sportową fasadą kryła się zupełnie inna rzeczywistość. Dwa lata wcześniej, w wyniku działań prokuratury okręgowej w Sosnowcu, Broda został zatrzymany przez oddział antyterrorystyczny. Przedstawiono mu poważne zarzuty: udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która działała pod egidą kibiców G K S U Tychy, a także produkcję i obrót zakazanymi substancjami na dużą skalę. Na ławie oskarżonych zasiada razem ze swoją partnerką oraz Grzegorzem K. znanym jako Dziku, również związanym z Tychami. Obaj mężczyźni od momentu zatrzymania przebywają w areszcie, gdzie czekają na wyrok. Ze względu na realne zagrożenie dla życia i zdrowia Kulki, jego przesłuchanie odbyło się w trybie zdalnym. Przebywał w bezpiecznej lokalizacji poza województwem śląskim, w budynku specjalnie strzeżonym przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji. Podczas zeznań przed sądem przyznał, że znał Igora P. od dłuższego czasu. Według jego relacji wiedział o jego karierze bokserskiej, ale także był świadomy jego powiązań z narkotykowym podziemiem. Wskazał, że Broda nie tylko uczestniczył w procederze, ale miał w nim znaczącą rolę. Kulka opisał sytuację z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to wraz z grupą kiboli G K S U Katowice zajmowali się dystrybucją suszu konopi. Narkotyki były przechowywane w specjalnie wynajętym magazynie na terenie Sosnowca. Wiosną tego samego roku grupa sprowadziła tam transport liczący sto dwadzieścia kilogramów suszu konopi. Kulka zeznał, że organizacją tego ładunku zajmował się wspólnie z Markiem Z znanym jako Zator, uznawanym za lidera gangu katowickich kiboli, oraz z Radosławem M. pseudonim Radziu, który miał już na swoim koncie wcześniejsze wyroki, a także Tomaszem W., również notowanym członkiem tego środowiska. Wspólnie z innymi, których nazwisk Kulka nie wymienił, doprowadzili do przemytu i zmagazynowania znacznych ilości substancji z przeznaczeniem na lokalny rynek. Przemycane z zagranicy środki, których transport i dystrybucja stanowiły fundament nielegalnych interesów grupy powiązanej z agresywnymi kibicami, były rozprowadzane sukcesywnie i systematycznie, według wcześniej ustalonego planu. Towar, który trafiał do Polski przez graniczne szlaki przemytnicze, nie zalegał długo w magazynach. Miał konkretnych odbiorców i jasno wyznaczone cele sprzedażowe.
Według zeznań Ulambayara O., znanego jako Kulka, cały proceder przebiegał sprawnie aż do momentu, kiedy przed świętami wielkanocnymi doszło do niespodziewanego incydentu. Włamanie do magazynu w Sosnowcu, gdzie przechowywano znaczną część suszu konopi oraz niewielką, lecz niezwykle wartościową ilość koki, postawiło całą grupę w trudnym położeniu. Z pomieszczenia magazynowego zniknęło dokładnie sześćdziesiąt dwa kilogramy suszu konopi oraz jeden kilogram i dwieście gramów koki, co według szacunków ówczesnych przekraczało wartość dziewięciuset tysięcy złotych. Strata ta nie tylko zburzyła plany finansowe gangu, lecz także naruszyła wzajemne zaufanie między jego członkami. Po kilku miesiącach od tego incydentu Kulka razem z Radosławem M. oraz Tomaszem W. zupełnie przypadkowo natknęli się na Igora P. pseudonim Broda, na jednej z głównych ulic miasta. Spotkanie miało miejsce w porze, gdy ulice tętniły życiem, a przechodnie nieświadomie mijali ludzi, których nazwiska figurowały na liście najgroźniejszych członków zorganizowanych struktur przestępczych. Tam, między zwyczajnymi mieszkańcami, rozegrała się scena, która choć pozbawiona przemocy, niosła ogromny ciężar napięcia. Kulka i jego towarzysze otwarcie powiedzieli Brodzie, że wiedzą, kto stoi za włamaniem do magazynu. Nie mieli już wątpliwości, że to właśnie on zorganizował kradzież. Zgodnie z zeznaniami Kulki przekazali Igorowi informację, że nie zamierzają podejmować wobec niego działań odwetowych, jeśli zdecyduje się oddać skradziony towar lub zrekompensować straty. Broda początkowo próbował się wykręcić i zasugerował, że za akcją stał jego wujek, próbując zrzucić winę na członka dalszej rodziny. Jednak z czasem presja i atmosfera rozmowy sprawiły, że przyznał się do winy. Powiedział, że działał nie sam, lecz z pomocą wspólnika noszącego pseudonim Siwy. Wtedy zapadła decyzja, że pojadą razem do jego mieszkania, by uzyskać rekompensatę. W domu Igora P. wszystko przebiegało w ciszy, która wyraźnie różniła się od nerwowej atmosfery wcześniejszego spotkania. Kulka opisał w sądzie, że Broda wydał im wtedy pięćdziesiąt tysięcy złotych w gotówce oraz przekazał im dobrowolnie swoje auto, luksusowe Audi A pięć. Aby cała sprawa wyglądała na legalną transakcję, sporządzono nawet umowę sprzedaży, na której jako nabywca figurował Dawid G. Był to ruch taktyczny mający na celu ewentualne zatarcie śladów i uniknięcie późniejszych roszczeń. Mimo iż Broda zapowiedział, że będzie stopniowo spłacał resztę wartości skradzionych substancji, w rzeczywistości nie przekazał już ani grosza więcej. Wśród członków gangu uznano to za kolejny dowód na jego zdradę. Obecnie Kulka odgrywa kluczową rolę w śledztwie prowadzonym przeciwko kibolom G K S U Katowice. Jego zeznania stały się podstawą do działań operacyjnych, które w marcu doprowadziły do spektakularnych zatrzymań najważniejszych postaci katowickiego środowiska chuliganów. W ręce policji wpadli między innymi Marek Z. znany jako Zator i uznawany za lidera struktur, Tomasz W., Radosław M., a także Arkadiusz W. znany pod pseudonimem Jabcok, który był szwagrem Zatora. Zatrzymania te miały miejsce w porannych godzinach, kiedy służby wkroczyły jednocześnie do kilku mieszkań, by uniemożliwić podejrzanym jakąkolwiek formę ucieczki czy zacierania śladów. W mieszkaniu Marka Z funkcjonariusze odnaleźli sześćset tysięcy złotych w gotówce, które były starannie ukryte w kuchennym okapie.
Ten nietypowy sposób przechowywania pieniędzy miał zmylić ewentualnych intruzów i zabezpieczyć majątek w razie przeszukania. Na wniosek śledczych sąd zastosował tymczasowy areszt wobec Zatora, Tomasza W., Radosława M. oraz pięciu innych osób, które według prokuratury mogły być zaangażowane w działalność grupy przestępczej. Trzy kolejne osoby, w tym szwagier Zatora, po przesłuchaniu zostały zwolnione i objęte wolnościowymi środkami zapobiegawczymi. Decyzja ta spotkała się z mieszanymi reakcjami, jednak śledczy uznali, że wobec tych osób nie ma bezpośredniego ryzyka mataczenia. Adwokat Igora P. nie zdecydowała się na publiczny komentarz do treści zeznań złożonych przez Ulambayara O w sosnowieckim sądzie. W ramach działań obronnych złożyła jednak formalny wniosek o przesłuchanie dwóch kluczowych postaci związanych z G K S-em Katowice, aresztowanych wcześniej Tomasza W. i Radosława M. Jej działania mają na celu podważenie wiarygodności świadka koronnego oraz wskazanie innych możliwych wersji wydarzeń, które mogłyby rzucić nowe światło na sprawę kradzieży substancji z magazynu.